Dzień dobry, dzień dobry, cześć i witam Was bardzo, bardzo serdecznie w moim czternastym już podcaście. A dzisiaj, moi drodzy, porozmawiamy na temat, bo wszystko się zmienia. Ja nazywam się Anna Antoniak i moje podcasty ukazują się w każdy poniedziałek i w każdy czwartek na aplikacjach do słuchania podcastów, tak, takich jak Spotify, Google Podcast, Anchor. Możecie też znaleźć moje podcasty na YouTubie, na anna antoniak kropka p l, ludzie sukcesu kropka com oraz na moim fanpage'u Ludzie Sukcesu. Tam również moje podcasty się ukazują. I dzisiaj taki fajny temat. Miało być w ogóle co, coś innego. Niemniej jednak e, wydarzyło się coś, co, co pokazało, że, że warto nagrać jednak to. Dlatego, że wszystko się zmienia. I tak właśnie jak zmienił się pomysł na podcast, tak właśnie bardzo uważam, jest to wartościowe, żeby to wysłuchać, bo wszystko się zmienia. Zobacz, każdego dnia Ty się zmieniasz. Nie chodzi mi o to, że zmieniasz się mentalnie, chociaż również większość ludzi się zmienia mentalnie. Niektórzy się nie zmieniają całe życie, powiedzmy to sobie szczerze. Mm, aczkolwiek y, zmienia się Twoje ciało. Codziennie rodzą się nowe komórki, obumierają y, stare, rosną Ci włosy, paznokcie. Y, cały czas y, twoje, Twój organizm się zmienia. Co jeszcze? Świat się zmienia. Codziennie, zobacz, wstaje słońce. Nie ma dwóch idealnych i takich samych wschodów słońca. Ja dzisiaj wstałam bardzo wcześnie na przykład, bo budziłam się po czwartej, przed piątą. E, oglądałam sobie wschód słońca. Nie ma takich samych zachodów słońca. Każdy dzień jest inny i wszystko się zmienia. Pory roku, zobacz, jest lato, zaraz przyjdzie jesień, liście opadną i nastanie zima. Po zimie posprząta wiosna, zrobi porządek i wszystko pięknie zakwitnie. I tak każdego dnia. Ale nie o tym mowa, tak do końca, znaczy o tym mowa. Chodzi, moi drodzy, o to, że wyobraźmy sobie, że chcesz zaplanować swoje życie na dziesięć lat do przodu. I czy to jest możliwe? Żeby nie była jasność, w poprzednim moim podcaście nagrałam taki podcast, dlaczego planowanie jest ważne i to jest bardzo ważne w naszym życiu, bo bez planu i bez celów, bez marzeń tak naprawdę dryfujemy i nie wiemy, co chcemy zrobić i życie nam się przytrafia, jesteśmy miotani, to tu, to tam, ludzie nam mówią, co mamy robić i my tak żyjemy, zamiast obrać własną drogę. I teraz jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Zobaczcie, kiedy na przykład ktoś z Was chodził na studia Na pewno większość z Was była na studiach, to wiecie, jaki jest plan, tak? Że w poniedziałki macie takie zajęcia, wtorek takie, środę takie. Ja akurat dziennie się nie, nie studiowałam, studiowałam zaocznie, ale wiedziałam, w jakich tygodniach mam zjazd, jakie mam przedmioty i tak dalej i po prostu konsekwentnie mm, działałam, żeby skończyć te studia jedne i drugie. I tak samo jest, kiedy masz plany i marzenia, także proponuję Wam, te osoby, które jeszcze nie słuchały, żebyście sobie przesłuchali, żebyście również zdobyli ten kurs, który tam jest gratis, żebyście zobaczyli, w jaki sposób to robić i dlaczego to jest tak ważne i jak bardzo mocno zmieni się Wasze życie. Ale czy możemy zaplanować dokładnie nasze życie za dziesięć lat? No i wyobraź sobie, że, mm, że wsiadasz do samochodu i teraz włączasz sobie nawigację i Ty sobie ustalasz drogę w Google Maps i chcesz, wiesz, gdzie chcesz dojechać przez dziesięć lat i chcesz dojechać tu, tam i w ogóle. I powiedz mi tak szczerze, czy jesteś przekonany, że przez te dziesięć lat już wpisałeś sobie wszystko w Google, wiesz, gdzie masz jechać, czy coś się nie wydarzy na Twojej drodze? No oczywiście, że, że się wydarzy. Z pewnością drogi się zmienią, powstaną nowe drogi, być może szybciej będziesz mógł dojechać, być może Twoja nawigacja się popsuje, być może będzie lepsza nawigacja, która pokaże Ci inne rzeczy. Być może poznasz kogoś na swojej drodze przez te dziesięć lat, z kim będziesz chciał albo będziesz chciała podróżować dalej wspólnie. Być może za pięć lat pojawi się nowy pomysł i, i będziesz chciała zmienić trasę tak naprawdę, bo nie będziesz chciała jechać już tam albo nie będziesz chciał jechać tam, gdzie chciałeś, tylko będziesz chciał pojechać w całkiem inne miejsce. Czy teraz rozumiemy, o czym mowa? Jeżeli mamy planować z wyprzedzeniem nasze podróże, planujmy, ale nie jesteśmy do końca i nie jesteśmy w stanie przewidzieć tego, co się wydarzy za dziesięć lat. Być może wyjdziesz za mąż, być może zakochasz się, urodzisz dziecko, być może, czego nie życzę, ale być może się rozejdziesz z kimś, albo zmienisz miejsce zamieszkania, albo otworzysz firmę. Wszystko się zmienia. Wszystko się zmienia. I czasami jest tak, że nam coś nie wychodzi, co sobie zaplanowaliśmy, nie wychodzi nam i złościmy się na życie, złościmy się na siebie, złościmy się na los. Jest takie powiedzenie też: nie poddawaj się, to jest bardzo dobre powiedzenie, ale tu jest właśnie ta równowaga, którą warto, żeby zastosować. Ja kiedyś tego też nie, nie stosowałam, nie wiedziałam, że coś takiego jest, przyznaję, i z upartością szłam po prostu w jednym kierunku i cały czas dostawałam kopa i ja nie wiedziałam, czemu ja dostaję kopa. I to było tak bolesne dla mnie i zastanawiałam się, co jest ze mną nie tak, no przecież nie poddawaj się, no to idę dalej, ale coraz bardziej, coraz mocniej odczuwałam to w całym moim ciele i coraz bardziej mi nie wychodziło i to było tak bolące wewnątrz mnie, że powiedziałam dość. I czasami tak, zobaczcie, w życiu jest, że chcemy coś i życie, życie nam podsuwa. Wszechświat nam pokazuje, słuchaj, to nie jest ta droga, nie teraz albo nie tędy, poczekaj, a ty uparcie idziesz tam i dostajesz porażkę i po prostu dostajesz, może nie porażkę, tylko upadek taki. No i potem znowu próbujesz w ten sam sposób. Znowu jest coś nie tak i znowu próbujesz w ten sam sposób, nic się nie nauczyłeś z tego przypadku, z tamtej porażki też nie, z tamtej lekcji też nie, cały czas robiąc to samo i co się dzieje? I po prostu nie masz już siły i mówisz, nie, no po prostu to nie jest dla mnie. I właśnie chodzi o to, że być może to nie jest dla Ciebie, to po pierwsze. Po drugie, wszechświat, Bóg, jakkolwiek to nazwiesz, pokazuje, że być może to nie jest teraz, że być może musisz się jeszcze czegoś nauczyć, być może jeszcze musisz coś przejść, być może musisz skręcić w inną ścieżkę i pójść tamtędy, a nie tędy, co chciałeś, bo to nie jest to, co ma być, albo nie jest ta osoba, co ma być, albo nie jest ta praca, nie jest to zdarzenie. Rozumiemy, o czym mowa? Ja wiem, co chcę e, zrobić, może nie tak, co chcę osiągnąć w przeciągu mm, kolejnych pięciu lat. Mam zapisane to. Jest to moje bardzo takie e, magiczne i duże marzenie. Mój cel. Ja to poczułam, po prostu ja to poczułam mm, dwa lata temu i cały czas mnie to nachodzi i wiem, że ja po prostu wierzę w to, że to e, wyjdzie. Mm. Wiem, gdzie chcę być za pół roku. E, marzę o tym, myślę o tym, dążę do tego. Mam swoje cele krótkoterminowe, czyli po prostu co muszę zrobić w tym miesiącu, co muszę zrobić w następnym i jak dotrzeć do tego większego celu, gdzie na przykład bym chciała być za pół roku. I to mnie motywuje i to mnie nakręca, ale yy, to nie jest tak, że ja godzę się po prostu, żeby to było wszystko, żeby to było wszystko tak, jak ja sobie zaplanowałam, bo ja dzisiaj, wiedząc to, co już wiem i przechodząc pewne drogi, wiem, że, że życie być może pokaże mi jeszcze coś innego, być może poznam innych ludzi, być może wydarzy się coś niesamowitego, bo mapa cały czas się aktualizuje i w Google Maps również się aktualizują drogi. Doskonale o tym wiemy. Ja mam plany swoje, mam marzenia, mam swoje projekty. Wiem, że chcę wydać moją drugą książkę, ale swobodnie do tego podchodzę. Jeśli te plany wszystkie zostaną ze mną, choć będę je, będę je realizować i zostaną ze mną, to dobrze i ja się będę z tego cieszyć. Jeśli odfruną i przyfrunie coś innego, to też dobrze i również, um, również będę szczęśliwa.
W moim, w moim odczuciu są takie dwie strony. To, że wędruję, czyli idę po moje marzenia i cele i wiem, dokąd chcę iść, ale również taka, zostaje taka fascynacja i taka tajemnica, bo życie jest tajemnicą, która będzie, życie będzie odkrywało przede mną nowe wyzwania, nowe, nowe rzeczy i też e, godzę się na to, odpuszczam po prostu, nie jestem na tyle zawzięta w sobie, że po prostu musi być tak, jak ja chcę. Bo być może dostanę coś lepszego. Nie chodzi o mm, taką beztroskę, ale ani bezmyślność. Chodzi po prostu o to, żeby zaplanować to, co się chce, ale wziąć pod uwagę, że nasz plan może się zmienić. Tak samo jak właśnie na studiach. Ile razy było tak, że mieliście plan i na przykład przychodzicie albo dostajecie wiadomość na stronie, że zajęcia są odwołane albo zajęcia są przeniesione. I tak samo jest w naszym życiu. Nie trać więc czasu na rozmyślenia, dokąd to Cię zaprowadzi, a dlaczego, ponieważ tracąc czas na zastanawianie się nad tym, tracisz chwilę obecną i to, co jest dzisiaj i teraz i co możesz zrobić dzisiaj i teraz, z czego możesz korzystać, z czego możesz doświadczyć, bo tylko wpływ tak naprawdę mamy na to, co teraz. I tylko na to, co teraz, to, co teraz tylko możesz zrobić, to będzie kreowało Twoje jutro, a potem to, co jutro zrobisz, będzie kreowało potem następne dni. I tak to jest. Kiedy stajesz w dobrym humorze, to będziesz miał najpewniej dobry dzień. Kiedy kładziesz się spać, o tym też nagram kiedyś podcast, bo to jest istotne, kiedyś też tego nie rozumiałam, aż zrozumiałam. I dzisiaj działa to fantastycznie. Kiedy kładziesz się spać mm, optymistyczny, szczęśliwy, dziękujesz za cały spędzony dzień, mm, to kładziesz się z życzliwością, z wdzięcznością i rano wstajesz i również masz dobry początek dnia. A co się dzieje, kiedy kładziemy się, wiecie, pełni problemów i zamartwień i takich życiowych niepowodzeń i cały czas nas to przytłacza, a rano wstajemy i o czym myślimy? O tym, co było wczoraj, o tym, co było przedwczoraj i co było miesiąc temu, albo myślimy z, ze strachem o tym, co będzie jutro, pojutrze i w ogóle, no bo jak jesteśmy napełnieni tym wszystkim, to w taki sposób podchodzimy. Ja jestem szczęśliwa i szczęśliwie patrzę w przyszłość. Wiem, że będzie dobrze.
bo e, ufam po prostu sile wyższej, że prowadzi mnie w dobrym kierunku. Wystarczy mieć zaufanie właśnie i być otwartym na takie drogowskazy, które pokazuje Ci życie, żebyś widział to, żebyś doświadczał pewnych rzeczy, żebyś nie był zamknięty na to, co Cię spotyka, na ludzi, których spotykasz. Być może to będą wspaniali ludzie, ale mogą to też być tacy ludzie, którzy dadzą Ci lekcję i to też będzie po coś. Więc nie mów potem, że na przykład poszedłem tą drogą, albo zrobiłem to i ten mnie oszukał, albo to, ale ta sytuacja doprowadzi Cię do czegoś innego, czegoś lepszego. Pamiętaj, że karma wraca i to, co robisz um, innym, wraca do Ciebie i najczęściej nie wraca od tych samych osób, tylko wraca od całkiem innych osób, od świata, od innych zdarzeń. My sobie nawet nie zdajemy sprawy z tego. Zobaczcie, że jeżeli na przykład komuś e, dzisiaj pomogłeś, na przykład ustąpiłeś komuś miejsca w tramwaju albo w metrze, w autobusie mm, i potem jedziesz samochodem, albo na przykład, dobra, jedziesz samochodem i ktoś cię na przykład puszcza. Taki mały gest. Tylko ty nie bierzesz tego pod uwagę. Albo na przykład tak samo ustąpiłeś komuś miejsca, a potem masz zakupy i pani ci otwiera albo pan ci otwiera drzwi e, na przykład do sklepu, albo pomaga ci zanieść torby do domu, do samochodu. To takie małe gesty, ale to wraca do nas. I tak samo wracają duże. Także pamiętajmy o tym. E, nie upiera, nie upierajmy się przy starej trasie, e, ale z, ocho- z ochotą i z wiarą aktualizujmy mm, nową mapę, odkrywajmy nowe drogi i cieszmy się tym, odkrywając po prostu szczęście w sobie, pasję. Ja jestem otwarta na nowe szlaki, wiem, co chcę zrobić, wiem, dokąd idę, a to, co mnie spotka, jest dla mnie taką tajemnicą i przygodą, bo ja lubię przygody ogólnie. Mam kolejną przygodę <laughs> zaplanowaną już, także cieszmy się tym, co, co mamy i z ufnością patrz, patrzmy w przyszłość, ale patrzmy na takie drogowskazy, które pokazują nam: hej, hej, nie tędy idziesz, tutaj kopa dostaniesz. <laughs> Albo na przykład y, idziesz tą drogą, ale wszyscy ci mówią: nie, nie idź tamtędy, ale ty czujesz w swoim sercu, o tym też jest podcast, idź za głosem swojego serca, a ty czujesz, że masz tam iść, ale wszyscy ci mówią: nie, przestań, daj sobie spokój, to nie wyjdzie, e, nie dasz rady, ale ty tak w głębi czujesz, że to jest dobry kierunek, chociaż być może nie będzie to takie łatwe, to podążaj za tym głosem. Idź tam, gdzie kieruje cię serce i gdzie podpowiada ci właśnie wszechświat, że to nie tędy, ale tędy. Tak, dobrze idziesz, dobrze. Także słuchajcie, życzę Wam, żebyście mieli wspaniałe drogi, wspaniałe przygody, wspaniałe przeżycia, e, odkrywali nowe talenty w sobie, pasje i, i działali.
I przede wszystkim, żebyście się rozwijali, bo kiedy czytacie książki, słuchacie wartościowych wykładów, spotykacie wartościowych ludzi, to słuchajcie, e, zmieniacie się Wy każdego dnia i to jest fantastyczne. I mapa się aktualizuje, i Wasze życie się aktualizuje, i będą Was czekać niesamowite rzeczy. Tego Wam życzę. Ściskam Was mocno. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!